Witam, Pluta Andrzej z tej strony. Dziś w tym krótkim materiale filmowym chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób założyć konto Payza oraz dokonać płatności kartą poprzez Payzę Crowdfunding International. Tak? Tutaj mamy z tym troszkę problem. Więc wchodzimy w rejestrację. Możemy oczywiście sobie to przetłumaczyć. Ja włączę translator, sign up albo zarejestruj się. Przechodzimy do formularza. Tutaj w naszym wypadku wybieramy kraj. Ja wybieram Polskę i konto personal, ono jest darmowe. Wybierz. Następnie wpisujemy pan, pani. Wpisujemy pierwsze imię. Ja wpiszę fikcyjne, ponieważ na takie też maila założyłem. Jan Nowak. Adres e-mail to będzie cfi polska@gmail.com. Dobra, i tutaj hasło może być skomplikowane, takie jak często używacie do różnych swoich celów, programów, i klikamy zacząć. Dostaliśmy informację, że aby potwierdzić tą rejestrację, należy kliknąć w maila, więc wchodzimy w pocztę. Ja już ją mam tutaj otworzoną i sprawdzamy, jeżeli nie ma na głównej stronie, można sprawdzić tutaj te zakładki różne lub również w spamie. OK. Nie przyszła jeszcze żadna wiadomość, więc możemy wyślij ponownie. OK. cfipolska@gmail.com. Dobra. W każdym bądź razie tak czy tak nas przekieruje na to konto. OK. O, jest już dobrze. No i dobrze. I w tym momencie tutaj potwierdzamy w tym miejscu nasz e-mail. I również od tej strony nas przekierowywuje na stronę. Słuchajcie, w tej chwili tutaj mamy informację, <clears throat> aby dokończyć dane personalne tutaj w naszym profilu. Klikamy Complete Profile Setup. Wybieramy tutaj takie hasło początkowe. O, wybieramy nasz zawód. Może być other, inny.
A wybierzemy na przykład tą opcję i klikamy dalej. <clears throat> Wpisujemy tutaj adres. Ja wpiszę swój tutaj z Polski. Dobrze, łódzkie, OK. Wybieramy telefon. Pytanie pomocnicze, no, na przykład twoje ulubione zwierzę. Ja wpiszę Fido, psa. Wybieramy miesiąc urodzenia. Od 4 do 8 znaków wpisujemy sekretny PIN. Jeżeli chcecie podejrzeć, to tutaj możecie zobaczyć, czy poprawnie wpisaliście ten PIN, klikając w drugą stronę. I mamy konto już ukończone. W tym momencie <clears throat> wystarczy jeszcze dokonać tutaj małych takich właśnie, umieścić na przykład witam, witam, gdzie jakiś krótki komunikat tutaj w tym okienku. Wpisujemy jeszcze raz ten nasz PIN od 4 do 8 znaków i skonfiguruj. Super, congratulations, mamy informację tutaj, że konto zostało prawidłowo skonfigurowane i w tym momencie już można dokonać płatności, można zasilić konto Payzy poprzez kartę, klikając Add Funds. Wybieramy kartę w tym miejscu lub bank account lub Bitcoin do wyboru, kto zależy z czego tutaj korzysta. A wybieramy kartę, najprostszą formę, bo każdy ją posiada. Wpisujemy imię, wpisujemy numer karty, czyli ten nasz przydzielony do karty. Wpisujemy datę, tak, ważności, miesiąc i rok.
I przechodzimy dalej, Next. I to po tej procedurze potwierdzamy dane i zatwierdzamy. Natychmiast na nasze konto wchodzą środki na Payzę, tak? Równowartość, <clears throat> którą zamierzamy wysłać. Jeżeli chcecie zasilić Crowdfunding International, w skrócie CFI, należy przesłać około 260 dolarów, tak dla pewności, tak, żeby to tych środków starczyło. Teraz możemy już przejść na naszą stronę. Dobrze, jestem na stronie crowdfundingu i tutaj zaloguję się na moje konto. Zrobię również taką szybką rejestrację, aby pokazać sposób działania. Wchodzimy oczywiście w My Project, mój projekt. Tutaj zakładka, nie wiem, czy widać, czy to nie ucina. I klikamy w ten pomarańczowy link. Zawsze rejestrujemy poprzez pomarańczowy link. Na dole pojawia nam się formularz i w niego właśnie wpisujemy w tej chwili Jan Nowak, hasło. Może to być bardzo proste na początek. Powtarzamy hasło, wszystkie dane można zedytować w dowolnym momencie po wejściu na stronę. Wpisujemy PIN, 4 cyfry wystarczą. Wpisujemy nasz adres, ja tu wpisuję cfi polska@gmail.com. Żeby nie zrobić błędu, kopiujemy i powtarzamy jeszcze raz nasz e-mail. Wpisujemy login, tak? Na przykład CFI Polska, adres, niech będzie Klonowa, oczywiście tutaj numer, zip code, dobra, wybieramy. Można wpisać z klawiatury, natychmiast nam się pojawia, wystarczy wpisać POL, pojawia nam się już nasz kraj i telefon.
Klikamy akceptacja warunków tych i tych i przechodzimy dalej do wyboru metody płatności. W tym miejscu oczywiście 215 euro to jest cały koszt, jaki nam tutaj pobierze platforma. I wybieramy Visa Credit Card. Jeżeli mieszkacie w strefach tutaj europejskich, to zazwyczaj używamy Sofort Banking, natychmiastowe transfery z banku na platformę. Nie potrzeba używać tutaj w tym wypadku karty. Natomiast jeżeli mieszkacie w Anglii, w Stanach czy też w Azji, powinniście wybrać płatność Visa Credit Card i poprzez Payzę zrobić zasilenie. Wchodzimy dalej. OK. Jesteśmy w tym momencie już na tym formularzu. Jeżeli ktoś nie ma, zrobił to odwrotnie, najpierw zarejestrował, teraz chce zarejestrował się do crowdfundingu i chce założyć Payzę, to klika tutaj. Tu jest ten formularz do rejestracji. Jeżeli już założyliście konto, a przecież przed chwilką to robiłem, klikamy wasz e-mail, który macie w Payzie, cfi polska@gmail.com i wpisujemy hasło OK. Pobierze Wam 200, równowartość 230 euro i to trzeba by tam przedzielić, przemnożyć przez dolary, tak, jeżeli chcecie. Klikamy Continue. Zaraz, czy ja tu CFI Polska, to mają. No dobra. Czyżbym hasło pomylił? Momencik, sprawdzimy jeszcze raz. Welcome Payza, ok. Wejdę w Payzę, sprawdzę hasło. Login, tu się logujemy. Wpisujemy CFI Polska. Next.
Aha, przyjdzie kod na nasz e-mail. Dobra, spisujemy ten kod i przechodzimy z powrotem do formularza logowania. Klikamy Submit Code. Podajemy teraz hasło. Wpisujemy te dziwne znaczki. Jeżeli ich tutaj nie dostrzegacie odpowiednio, można kliknąć odśwież i mamy 1185 i login. Dobra, udało się wejść, czyli hasło moje jest prawidłowe. <clears throat> Także przeszliśmy dalej, <clears throat> ale ponieważ nie mamy środków, to dalej nas nie przepuści. Natomiast jeżeli mielibyśmy środki załadowane, natychmiast dochodzi do potwierdzenia i tam tylko akceptujemy i przechodzimy do już ściągnięcia środków na Crowdfunding International i mamy za chwilkę zaksięgowaną naszą pozycję. Także w ten sposób możecie bardzo szybko i prosto doprowadzić uczestnika do rejestracji, czego Wam tutaj jak najszybciej życzę. Życzę sukcesów i obyście poprzez ten sposób nie mieli tutaj jakby więcej innych problemów. Na razie jest tak, trzeba po prostu z tego skorzystać. Ja dziękuję, do usłyszenia w takim razie. Jeżeli będzie potrzeba, nagramy kolejne materiały, które ułatwią Wam jakby tutaj proces przejścia po poszczególnych opcjach. Pozdrawiam i do usłyszenia.